Teraz jak będzie zakręcał.
Wspaniały zaprzęg.
Teraz dopiero będzie.
Podziękujmy brawami gościom z Belgii.
O, patrz. Tak idzie, pięknie idzie.
Proszę zwrócić uwagę na ułożenie psów, szczególnie tego owczarka szkockiego, który jest trzecim elementem tego zaprzęgu.
Pięknie naprężone wszystkie wodle. I ten lejcowy ładnie idzie. Pięknie idzie lejcowy. Pięknie.
Duże brawa.
Zobacz. Pięknie. Naprawdę.
Powożenie takim zaprzęgiem jest niezwykle trudne. Śmiem twierdzić, że jest trudniejsze niż zaprzęgiem czterokonnym.
Kawalera i
Krzysztof, musisz mamę rozluźnić, bo inaczej.
Pani Krystyna różaniec odmawia chyba. Po cichu.
Idą dumne te konie takie ciągle.
Chciałem też zwrócić uwagę, że powożąca jest bardzo spięta.
No, widać po niej właśnie.
Powinna być rozluźniona.
Towarzyskich często wyposażeniem były różnego rodzaju akcesoria związane ze spożywaniem posiłków, specjalne szuflady na kieliszki i butelki z różnym płynem, coś do jedzenia, sztućce i tak dalej. Takie kosze piknikowe, jak tutaj widzimy w zaprzęgu pani Krystyny Gil. Również proszę zwrócić uwagę na wspaniały dobór koni. Dopasowane jest to wszystko kolorystycznie, ładnie ze sobą współgra i maść koni, i dobór pojazdu, i strój powożącej.
Mamy ocenę zaprzęgu. 32,25 punktu karnego. No, ocena troszkę wyższa, pojazd produkcji roku 2012. Gdybyśmy był dobór stary pojazd, to ocena byłaby o punktów 15 mniej. Pojazd Brek Wagonek wyprodukowany około roku 1900.
To jest jedno. Nie, to są ci, co koło nas.
W zaprzęgu pałac Doberman, 10-letni koń Transportowy i za nim bieg klaczy partnerskiej hodowli 17-letnia Fermana
Nie no.
Mam nadzieję, że sobie tutaj Wnuk poradzi.
Ladies.
Eryk jest w porządku, wie, o co chodzi. Się tylko ładnie patrzy.
To jak on czwórką dojdzie? No właśnie. To jak on czwórką wejdzie, to nie wiem.
On się przestraszył, nie chciał wejść. Jakie racje. Wiesz, trzeba włożył to kompromitacji i zepchniemy
Doświadczenia i konie
Właśnie to było właśnie dowodem tego.
To jest pierwsza
Jak już wspominałem, powożenie zaprzęgami wielokonnymi. Za chwilę będziemy mieli czterokonne zaprzęgi. To nie lada sztuka. Inny sposób prowadzi się konie lejcowe, trochę inną drogą konie spryślowe. Duże brawa dla naszych gości.
Mamy ocenę z tego stanowiska.